Wierzysz w to, że Jezus chodził po wodzie? Jeśli tak, to sporo, ale jeszcze nie bardzo dużo, bo wiemy, że Szymon Piotr miał pragnienie, no chciałbym wyjść z łodzi i pójść tak jak Jezus po wodzie. No to Jezus mówi, proszę bardzo, chodź. Wczuj się w to. To musiał być ciekawy moment, bo nie jest łatwo zrobić ten pierwszy krok. Nie wiem, czy wydaje się, że zrobiłbyś go, spróbowałbyś, spróbowałabyś. Ja mam nadzieję, że tak, ale nie jestem tego pewien. No i to jest fantastyczny moment w wierze, kiedy przechodzimy od tego, co jest zadeklarowane, co jest wypowiedziane, co jest obiecane, do tego, co jest zaufaniem w rzeczach, w których nie mieści mi się w głowie, że tak można by było, ale Jezus mnie zaprasza, no i spróbuję i już doświadczyłem, już wiem, już zasmakowałem, mogę, idę i nic mi złego się nie stanie.